Eldon Rionie Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym odcinku z najlepszych z najgorszych, czyli wasze mapy Minecraft. Przełącznik mostu zwodzonego. Nie działa, prawdopodobnie muszę zbudować drugą część mostu, dbając o to, aby była identyczna, może wtedy zadziała, tylko muszę poszukać desek. No, żeż kurwa mać. Matko bosko kochano, mnie już szlak trafia. Mega wykorzystanie, muszę przyznać, że mega wykorzystanie ogólnie tego, jak to się nazywa? O Jezu, jak mnie nos swędzi. Chyba tutaj nie miałem iść. Bardzo fajne wykorzystanie minigierek, ale tak, parkour moim zdaniem do potęgi przesadzony. Naprawdę przesadzony w ciul i to jest... To było mech takie. Gdzie tutaj deski znaleźć teraz? Ej, jak ja tam wszedłem, że... Serio, kurwa? No to ten. Muszę tylko poszukać desek. Gdzie te deski mogą być teraz? Pytanie. Nie ogarniam kompletnie tej mapy. Tam miałem nie biec, to już jestem pewien, no. Desek żadnych nie widzę. I co ja mam teraz zrobić? Tutaj, dobra. Dobra, mam potrzebny materiał, biorę się za budowę. I co? Aha, bo tu muszę wrócić parkurem oczywiście. Jebać parkur. No nie, no kurwa! O Jezu! Nie lubię takich map, w kurwę nie lubię takich map. Widzę, że bardzo lubisz się znęcać nad ludźmi. Tymi parkurami. Teraz spróbuję nacisnąć guzik. Dobra, udało się.
Muszę jakoś dostać się do... Jezu, no kurwa, no co ty masz, typie, z tymi Ja pierdolę, no. Co chwilę, kurwa, jakiś parkour. Po prostu co chwilę. Pożygać się idzie. Czy poszukać akumulatorów? No chodźcie. Patrz, i znowu kurwa parkour. No przecież to jest... Ja pierdolę, no! Ile można tego najebać w jednej mapie? Matko bosko. Muszę znaleźć przycisk, który otworzy te drzwi. Błagam, zabijcie mnie już. Ja już nie chcę tej mapy, serio. Tu jest parkour, kurwa, za parkurem. No przecież zobacz. Tu masz kolejny parkour. I co teraz? No nie wiem gdzie... O, tu jest, dobra. Dobra, mam go. Teraz muszę iść, jak pokazuję ścieżkę na suficie. Okej, dzięki ścieżkę na suficie. Noż, kurwa, serio? To już taki wrażliwy nie bądź. No chuj, chuj, ja pierdolę. Trzymajcie mnie, ludzie, bo nie wytrzymię z tą mapą. Nie mogę być miły dla tej mapy, nie mogę. Nie mogę, bo jest zbyt przekombinowana, jest bardzo fajnie fabularna, ale jest zbyt kurwa, nie w tę stronę. Jest zbyt przekombinowana pod względem zagadek. Jest turbo przekombinowana.
A wiecie, co jest najgorsze? Że ja kurwa nie mogę wpisać sobie game mode żadnego. Bo jest zablokowane. Udało się. Teraz muszę trafić przyciski w lampach. Dobra, już potrafiam. Mam go. A tego to nie mam. A tego tak będę... Ja pierdolę, jakie kombinacje, człowieku. No i powiedzcie mi, że to nie jest kombinowanie, no. Wszystkie przyciski ustrzelone. Otworzyło się przejście. Siema. O kurwa. O kurwa. Jak mi pierdolną. A bo ja zbroi nie mam, no tak. O. Ała, to jakaś zasadzka. Tutaj wrzuć 8 desek, aby stworzyć schody. Siekiera, miecz zabójcy, zbroja. Muszę zbudować schody, żeby się stąd wydostać. Myślę, że 8 bloków desek powinno mi wystarczyć. Muszę tylko zdobyć. O, siekierka. Mogę nią zdobyć parę desek na schody. Pierwsza. Drugie. A pierwsze, drugie. Trzecie. Tak liczone. Czwarte, jeszcze drugie tyle. Piąte. Szóste. Siódme. Dawaj tego dolara. I tu jest ósme. Tutaj wrzuć 8 desek, aby stworzyć schody. Dziękuję. Dobra, mam schody, muszę je teraz położyć. I gdzie je mam położyć? Super, teraz mogę się stąd wydostać. O. Po drugiej stronie widzę przejście. Spróbuję się tam dostać, może... Czy mi się wydaje, czy to znowu parkour będzie?
Ja naprawdę nie chcę wyjść na osobę, która jest czepliwa. Ale to jest kurwa przesada po prostu. Ta mapa to jest pół parkura. No kurwa, połowa tej mapy to jest pierdolony parkour, no. Jezu. Przepraszam, że ja się tak czepiam, ale kurwa. Jestem osobą, która mega nienawidzi parkurów. Wysoko, stromo i ciemno. I wkurwiająco, bo są parkury. I słyszę tych cały czas. Jak się znalazłeś? Kim jaki jesteś i czego tu szukasz? Mnie cię to nie interesuje, jak się nazywa. Wszedłem po swoje akumulatory. Ach, to twój samolot. Sierota, która nie umie latać. Te akumulatory są zbyt drogocenne. Schowałem je w skarbcu za zamkiem. Nie oddam ci ich. Straże do ataku. Więc taki cwany jesteś? No jak widać. To teraz zawalczysz ze mną. O kurwa. A. I co? Chyba go za szybko zabiłem. I zbugowałem mapę. A nie mogę nic zrobić dalej, bo nie mam przecież komend, nie? Bo przecież mapa bezbłędna jest, także no. Także koniec tej przygody, słuchajcie, nie wiemy, jak to się skończy, bo no sorry, ale autor kurwa nie pozwolił na to, żeby komendy wpisywać. Także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. Nigdy, kurwa, nie róbcie dla mnie map, w których nie można używać game moda, bo coś się może stać zawsze. I może się tak spierdolić, no po prostu. I co? No i ja nic nie mogę zrobić w tym momencie. Czekaj, podpowiedzi. Zobaczmy, może w podpowiedziach coś jest. Pomiń parkour. Dobra, to jednak nie, ale mrocznie. Dobrze. Kurwa, ja nie wiedziałem, że w tym są te. Dobrze, dobrze. To jednak nie koniec. <laughs> To żartowałem. Ja pierdolę, dobrze to zrobiłeś jednak. To kurwa, dobra. To jednak jesteś w porządku. Żartowałem.
Diamenty. Z diamentów mogę zrobić seta w sumie. W sumie mogę sobie wziąć dwie rzeczy. Akumulatory, dobra. Są tutaj, mogę wracać do samolotu. Czekaj, dużo mi zostało tych etapów? Koniec, dobra, zaraz będzie koniec. Kurwa, jak dobrze. Nareszcie, idę umieścić akumulatory. O Boże. To zaraz pójdę zobaczyć, silnik odpalił. Odpalił! Co? O nie, to pułapka. Ała. To się chyba nie skończy. Jezu, tu mi coś wyskoczy na ryj jak nic. A. O, zdążę jeszcze zjeść. Co jest? Jezu. To był tylko sen. Całe szczęście, uff. Pójdę do kuchni coś zjeść. Ale to był koszmar. Koszmar to jest... Powrót do rzeczywistości, tylko najpierw śniadanko. O kurwa. Ucieknę klatką schodową? Gdzie mam klatkę schodową? Nie no, tutaj. Gdzie mam klatkę schodową tutaj? Klatka schodowa, dobra. Ja pierdolę, o co chodzi w tej mapie? Ciąg dalszy nastąpi. Gratuluję, dziękuję za przejście mojej mapki. Dolary, które zebrałeś, możesz wykorzystać do bonusu, który przygotowałem na koniec. Dolary są w skrzyni przed tobą. Powodzenia. Fajerwerki, koszt 3 dolary. Okej. Dropper w mieście.
Udało się, kliknij w tabliczkę. Parkour po dachu, koszt $3. Podążaj za redstone'em. A, okej, dobra. Powrót do spawn pointa. A, i tu już nie mogę. Dobra. No powiem tak, mapka pod względem komend bardzo fajna. Nie wiedziałem, że są te pomijania parkurów, bo ja bym z tego korzystał od razu. Także no, na następny raz po prostu będę sprawdzał. To przepraszam, moja pomyłka, przyznaję się do błędu. Ale wkurwiony byłem fest, muszę przyznać, że za bardzo, za bardzo mi się nie chce głupie mapy, aby mi wysyłać jakieś fajne. To ma być z najgorszych, a nie z najlepszych. Ale mapa, muszę przyznać, że naprawdę bardzo, bardzo spoko. Tak już ostatecznie, tak już po ochłonięciu, tak, jest naprawdę, naprawdę ciekawie zrobiona. Czekam na drugą część w takim razie. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału, teraz już poprawnie. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie i to było na tyle. Kolejny odcinek z mapek już niedługo. Oglądajcie, spodziewajcie się, bo jeszcze trochę mi ich zostało. I cały czas możecie je wysyłać na adres mapahuntermc@gmail.com i maila macie w opisie. To było na tyle. Kaca was widzowie, do następnego, trzymajcie się and yo!